Cześć! Zanim zacznie się ten odcinek, chciałem cię powiadomić o tym, że mam nowy kanał Minecraft ferajna dealereq, masz go teraz w karcie, subskrybuj go w tym momencie i zostaw łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli chcesz więcej filmów z jakichś reakcji na ciekawe rzeczy. Dzisiaj nastał czas, kiedy odbędziemy podróż w czasie. Ja mam na imię Karol, witam cię bardzo serdecznie na moim kanale dealereq. Cofniemy się o 9 lat, do roku 2011. Pokażę wam filmy sprzed 9 lat oraz moje mapki Minecraft sprzed 9 lat. Obczajmy, jak one wyglądały, jak wyglądał Minecraft 9 lat temu oraz jak bardzo wielkim byłem przypałem, mając 13 lat. Mam nadzieję, że film ci się spodoba i zostawisz łapkę w górę. Tego filmu nie widziałem już jakiś czas, a mapek minecraftowych nie widziałem dosłownie te 9 lat. Znalazłem je dzisiaj przypadkiem, przeglądając moje konto na pewnej chomiczej stronie. Stare konto dosyć. I tak, napisz mi w komentarzu, ile masz lat, ile lat miałeś w 2011 roku. Czy w ogóle żyłeś w 2011 roku? To mnie ciekawi. Zacznijmy od filmu. 2011 rok, 9 października. Mój pierwszy minecraftowy kanał, to trzeba podkreślić, bo kanał na YouTube miałem już dużo wcześniej, kręciłem jakieś inne filmy nie minecraftowe. Steve Sniper, boskie logo. Na kanale mam dwa filmy z moda, More Explosive Mod, z Super TNT, to w sumie to jest content, jaki nadal bym kręcił. Oraz nowości w Minecraft 1.9. Dobra, zacznijmy od pierwszego filmu, zobaczymy sobie go. Nie wiem, czy cały, czy kawałek. Trwa 3 minuty, więc może obejrzymy. Myślę, że kawałek będzie starczyć. Lecimy. Boskie intro, Sony Vegas.
Siema, tutaj Sniff Sniper z pierwszym filmikiem z serii, jakby to określić, jak można nazwać? O wiem, nowości w Minecraft, nie będzie. W tym przypadku będę testować Minecraft 1.9
Wy na szczęście tego nie widzicie, oglądając ten film, <laughs> ale miałem na sobie przez całą moją początkową minecraftową przygodę skin Bin Ladena, co brzmi teraz nawet dosyć kontrowersyjnie, ale może nie zdałem sobie z tego sprawy. Tak w ogóle mój głos, czy się zmienił? Chyba trochę tak. Miałem wtedy oczywiście mutację i wydaje mi się, że byłem też chory, ponieważ mówiłem trochę jak taki klocuch, no nie?
Pre-Release 3.
Pre-release 3.
A pierwszą nowością, jaką można zauważyć, jest wielka, bardzo wysoka na całą wysokość wieża ze szkła.
Nie, to mnie męczy, to mnie męczy. Czekajcie, co ja tu chciałem pokazać? A, tak, to jest update, w którym dodano twierdze. Twierdze, które nie wiadomo było, do czego służą. Teraz każdy wie, że te twierdze są do Endu, ale zobaczmy jakby co ja miałem do powiedzenia na temat Endu. Bo jeszcze nie wiadomo było, że będzie nowy świat, bo już był Nether, jeszcze nie było Endu. Co ja wiedziałem? Posłuchajmy.
Tak one mogą wyglądać przykładowo. Są różne, zupełnie inne mogą zupełnie inaczej wyglądać te lochy.
Proszę, tutaj też możemy coś wyciągnąć. I tak, w każdym lochach obowiązkowo
Ale od niechcenia to robiłem. Ale mi się nie chciało tego nagrywać, co słyszycie? No, mamy tutaj jakieś lochy. Może tak będą wyglądać. Nie. Nie tędy droga, młody Karolu. Nie tędy droga.
jest taka sala. I tak, w każdym lochach obowiązkowo jest taka sala ze szczurami, które są naprawdę denerwujące.
<laughs> Szczurami.
Tu jest ich spawner, wyłączę
Nadal to uważam za szczury, to silverfishe.
potwory, moby agresywne, żeby wam to pokazać, bo one by mnie tu w ogóle nie wpuściły. Więc mam tu spawner tych szczurów właśnie i taki dziwny klocek.
Uuu, tak, patrzcie, widzicie? Tak na początku w becie wyglądał portal do Netheru. Jeszcze nie dało się przeteleportować. To były takie niebieskie bloki. Super tajemnicze to było. Ja naprawdę zastanawiam się, co to może być. Chyba, tak myślę, nie wiem. Posłuchajmy.
Właśnie. I taki dziwny klocek. Nie wiem, co to w ogóle jest. Szczerze mówiąc. On świeci w ciemnościach, można zauważyć to.
Nie pokazałem tego.
I zresztą sala wygląda identycznie. To na tyle. Lochy mogą być połączone, w tym przypadku nie jest tak, z opuszczoną kopalnią, które w becie 1.9 są o wiele bardziej rozbudowane.
Okej, to chyba tyle starczy. Słuchajcie, chciałem powiedzieć, że jeżeli robicie film na YouTube'a, to jest fatalnie, nikt was nie ogląda. Macie 3 widzów. Siebie i rodziców na przykład. To jest zawsze szansa, że będzie lepiej, no nie? Po prostu róbcie dalej, róbcie to dalej i uczcie się. Trzymam dla was kciuki oczywiście.
Więc dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, proszę o wyrozumiałość, to jest mój pierwszy film związany z Minecraft.
Tak, potwierdziłem.
Komentujcie, zajrzyjcie też na mój
O, jak się przycięło, dobra. No to było tyle z tego filmu. Wow, 2011 rok. Jeszcze jest drugi film, który jest wykonany dużo później. Znaczy dużo, no to już jest 2012 rok. Tych filmów mam więcej, myślę, na prywatnym, ale nie wiem, czy chcę je oglądać. I tu już widać postaranie, słuchajcie. To jest niepubliczne, to czemu to jest na kanale? Co jest grane? Sniff moduje, tak, miałem taką serię. I tak, to jest film, nad którym się naprawdę postarałem. Z tego co widzę. Trwa on aż 8 minut, w życiu tego nie obejrzymy całego. Ma 25 łapek, <laughs> sam zostawiłem sobie skąd dla dealerek łapkę. O, ktoś napisał mi dealer 7 lat temu już. Jak miło. To rok później. Dobra, puśćmy sobie może fragment filmu, jak pokazuje modyfikację do Minecraft. No, intro, muzyczka. Czemu taki klimat? To jest marzec. To ja zawsze byłem taki świąteczny?
Sam robiłem intro. <laughs> Ładne, nie?
Siema, tutaj Sniff i witam was w tym pierwszym odcinku z serii Sniff moduje, albo coś takiego. W tej serii będę pokazywać wam pracować mody, więc zaczniemy od pierwszego moda, pierwszy odcinek, pierwszy mod. Mod pod tytułem More Explosive Mod.
Chciałem powiedzieć, że to jest chyba jedyny odcinek tej serii. No. Niestety, tak bywa, nie?
O co w nim chodzi? Daje on nam do gry nowe klocki działające jako klocki wybuchowe. Znaczy jak TNT, prawda? Tylko każdy ma swoją jakąś właściwość. Dodaje także on granaty oraz bomby rzucane przez gracza. Oraz narzędzia. Tam parę narzędzi do takich pirotechnicznych, znaczy służących do zabawy.
Nie, to mnie tak męczy. Jak ktoś chce znaleźć, to chce znaleźć ten film. Zobaczy cały. Ten film jest gorszy. Tu się... O Jezu, ta muzyczka. O, nie, nie. Co ja zrobiłem? I pokazuję po prostu, jak wybuchałem na TNT.
Był stosunkowo mały w porównaniu do C4,
No, no dobra. Takie filmy Roxa, nie? Tylko 2012 ja. No spoko. Co się dzieje dalej? Pokazuję największe bum bum. Chcę zobaczyć duże bum bum. Pokażcie mi.
którego do końca nie ogarnia.
Pokaż mi małe ja duże bum bum. Chcę zobaczyć wybuchy.
Na przykład możemy je rozbroić w ten sposób.
Nie pokazuję dużego bum bum?
Jak już nasza niechcący odpaliliśmy, zawsze można bardzo łatwo, szybko rozbroić.
To jest jedna piosenka, ona leci w kółko. To jak tortura. Serio. Nie może jedna piosenka lecieć cały film. To się człowiek chce popłakać. Dobra, zobaczmy, jak wybucha bomba atomowa. W takim razie.
Ponieważ zdaję sobie sprawę, że wywali mi z Minecrafta. Mnie z Minecrafta. Tak, na tym opcji się bawiłem tym modem.
Uuu, duże.
To są ślady po wybuchu bomby atomowej.
Duże.
Więc tym pięknym widokiem kończę.
Takie trochę hawajskie.
Zapraszam was do komentowania, subskrybowania i lajkowania tego filmu, jeżeli podoba wam się ten pomysł z tą serią. A, i ten mod jest dostępny na 1.2.4.
Okej, pięknie. Nie, naprawdę, ja się wzruszyłem. Tutaj są jakieś Minecraft ze suchara. A, robiłem konkurs na Minecrafta. Patrzcie, jaki guzik subskrybuj był. Żółty. Pamiętacie żółty magiczny guziczek? Kiedyś był żółty, teraz jest czerwony, szary, nie wiem jaki nawet już. Tak czy siak, wow, naprawdę. Pamiętam, że prowadziłem też taki survival, w którym grałem tylko i wyłącznie w dżungli. To było crazy. Siebie nazwałem Tarzanem. Na szczęście to jest gdzieś ukryte.
Jak chcecie, to można to znaleźć, tylko musi być naprawdę dużo łapek w górę, to jest mega przypałowe. Ale nie no, spoko, jakby... To jest taki film, trochę tak nudno to prowadziłem, ale jakby pokazywałem moda. Okej, no dobra, fajnie. Nadal jakby jaram się duże bum bum, lubię duże bum bum. Lubicie duże bum bum? Ja lubię duże bum bum. No ale dobra, te filmy mniej więcej coś tam kojarzyłem. Pamiętałem, że było coś tam, prawda, takie filmy. Ale to, że miałem zapisane gdzieś mapki ze starego Minecrafta sprzed 9 lat, kompletnie mi jakby uleciało. I właśnie teraz zobaczymy sobie te mapki. Specjalnie ten odcinek zainstalowałem Minecrafta w wersji, w której był wtedy. Wow, jaka wielka mycha, trochę jest źle zeskalowana, to no, wybaczcie. I mam tutaj dwa światy, jak się zeskroluję na sam dół. I widać, że edytowałem je w 2011 roku ostatnio, więc zobaczmy sobie może najpierw kolejkę. Kolejka brzmi ciekawie. I tak, to były czasy, kiedy jeszcze nie było, z tego co kojarzę, Creative Mode'a. Trzeba było te itemki wszystkie typu złoto albo tory. W ogóle patrzcie, jak zestakowałem tory. 111 torów, co jest grane? Widzieliście 111 czegokolwiek w ekwipunku? Ja już zapomniałem, że tak się dało. Więc tak, mamy jakieś rzeczy, tak wyglądającą wodę, dlatego że no tak, nie dało się, że tak powiem, inaczej niż cheatować z modów. Były specjalnie mody, które wygrywały nam coś a la Creative Mode. Minecraft wygląda podobnie, no trochę tak jeszcze trochę brzydziej. Inne są bloki złota, inne są, zupełnie inne są kotleciki, jak widzicie. No, większość teksturek się ostatnio zmieniła, a to nie niedawno. Gravel, czyli żwir, wyglądał też zupełnie inaczej. I mamy inne dźwięki od tego, jak upadamy. Czekajcie, ja chcę skądś spaść, albo przytulę kaktusa, jak to lubi Marcin robić, Ewuczka. Tuli, tuli! Słyszycie? To są te klasyczne dźwięki Minecrafta. Nie wiem, czy ktoś pamięta właściwie. No dobra, spróbujmy więc wjechać na kolejkę. Niestety nie mogę jeździć strzałkami, więc ja zejdę. Jak wyjść? Nie mogę shiftem wyjść, muszę zniszczyć to. O mój Boże, dobra. Wejdźmy na górę. Niestety się spawnowałem tutaj. Nie wiem czemu. Czy to jest początek kolejki? Halo! Co to za mapkę udostępniłem? Dam ją do internetu i co, spodziewam się, że każdy będzie wiedzieć, gdzie jest początek kolejki? Nie wiem, załóżmy, że tu jest początek kolejki. Zobaczmy. Zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie do wspólnej przejażdżki moją niesamowitą kolejką. Wsiadamy! O! O, zwiało! Nie, nie, tak coś czułem. A, nie, nie, jest dużo wagoników, więc wykorzystamy ten fakt. Dobra, wagoniki, stójcie, stójcie. O, dobra, jeden mi spadł, nieważne, nie miesza z tym, ale serio, nie można uruchomić sobie Creative Mode'a. Klikam T, nie da się, jestem na singlu, nie da się. Śmieszne całkiem, <laughs> naprawdę. Nie pamiętam, jak to było, szczerze mówiąc. Ale z tego, co widzę, ta kolejka, wow, to jest jakaś wypasiona kolejka. Ona wjeżdża pod wodę. O mój Boże, naprawdę, jestem ciekawy, jak ja to zrobiłem.
I ile mi to z czasu zajęło? Na pewno sporo, patrząc na to, że no nie było creative'a. O, pyk, super. A ja nie znałem jakichś tam super narzędzi, pluginów czy coś. O nie, te wagoniki zwariowały, widzicie? One wszystkie przepychają i one jeżdżą. Jest bardzo źle, moi drodzy. Dobra, moim zdaniem powinniśmy wsiąść po prostu. Ja daję wagonik, popycham, no i jak szybko! Jak szybko chciałem wsiąść do niego! Co jest grane? Nie umiem. O, tu, to wygląda jak początek czegoś. Cześć, cześć owiece. Czekajcie, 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 gdzie są wagoniki? Nie ma wagoników? Dobra, mam ja jeszcze kilka wagoników. O, jakiś mnie popchnął. Dobra, muszę zrobić tak, żeby na zakręcie wsiąść, albo tutaj do jednego... Nie dałem rady. Dobra, lekko pykam i od razu wsiadam. O nie, nie, go wypchnąłem! Jaka masakra, jak to miało działać? O, wsiadłem, nie, czemu... A, jak klikam drugi raz prawy przycisk myszki w wagoniku, to wysiadam, okej. Okej, tutaj to działało, dobra. To jest to niesamowite doświadczenie. Popatrzcie na to. F5 klikam i nie się patrzy od przodu. Jakaś świnka w wagoniku, nie, ona dopchnęła mnie! O nie, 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 bardzo źle, bardzo źle. F1, dobra, wsiadam dalej. O nie, świnko, sabotowałaś mi wszystko. Co jest z tobą? Dobra, wsiadam. O, i wsiadam. Nie, nie, tak chcę lekko popchnąć, nie! Dobra, muszę się pogodzić z tym, że jak wagonik jest... O, wsiądę do niego, wsiądę. Nie, kliknąłem drugi raz. Ale totalna masakra. Świnka w wagoniku. Nie, słuchajcie, to jest jakieś 0 na godzinę jadę teraz. Dobra, muszę ten wagonik chyba zebrać i go może tak popchnę, jak podejdę bliżej tamtego czegoś. W ogóle cześć squidy, jakie to wszystko dziwne. Być na starej wersji Minecrafta. Niby wszystko jest tą samą grą, ale no jakby jednak nie do końca. Dobra. I wsiadam. Nie, dwa razy kliknąłem, bo ja tak spamuję, żeby wsiąść na pewno. Nie, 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 nienawidzę tego Minecrafta. Jest straszny. Ta kolejka... O nie, jeszcze ta! O, widzę wagonik, tak. To jest wagonik ze świnką chyba. Tak? Obok, o, to jest kolejka, dobra, super. Wow, ta świnka jak umarła. O, i ostatni wagonik, dobra. Uda mi się. O nie, nie, zwiewa mi wagonik, dobra. Nieważne, ścigałem wagonik. Wsiadam raz, klikam i jadę za tym. Uuu, lecimy! O nie, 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 tu jest też jakiś zator. O nie, co się dzieje? Ta kolejka jest tak zła. Ten Minecraft jest tak zły. Uuu, nawet nie wiecie, jak kiedyś było strasznie. <laughs> No, więc jestem ciekawy, czy nadal budujecie kolejki, tak jak ja kiedyś, bo w sumie dawno nie robiłem takich ekstra kolejek, a naprawdę bardzo mi dużo to sprawiało frajdy. O, proszę, jak ci ładnie obraca, elegancko. I jedziemy do przodu. Piękny zachód, czy tam wschód słońca, chyba wschód. Jubi! Yeah!
No dobra, no wiele rzeczy nie zmieniło się w Minecrafcie, no zachody wyglądają tak samo, ale no takich detali naprawdę, naprawdę dużo, dużo się zmieniło. Nie było przecież wiosek, nie było połowy mobów, zupełnie inny świat. Dobra, jedziemy do góry, jest ekscytacja jak w Energylandii się czuję. Woo! I... A, myślę, że spadnę tak teraz, a nie, dobra, dobra. Elegancko, ale na wypasie kolejka i chyba dojeżdżam do końca, tak! Tu jest koniec kolejki. O mój Boże, to jest naprawdę miejsce, które istnieje, koniec kolejki. Nie, co to? <gasps> A, taki epicki wystrzał, tylko że tu był wagonik i mnie zbagował, dobra. Ja stąd, okej, wysiadłem i chyba to jest koniec kolejki, tak, chyba zobaczyliśmy całą kolejkę. Nie, ona wjeżdża do dołu, co jest grane? Aha, ona wjeżdża do dołu, się odbija. Ja nie wiem, co miałem na myśli, szczerze mówiąc. Zobaczmy jeszcze farmę kaktusów i myślę, że tyle nam na dzisiaj wystarczy. Farma kaktusów się świat nazywa, czy tam hodowla kaktusów. Domyślam się, że to będzie hodowla kaktusów i tak, to jest hodowla kaktusów. Wygląda podobnie, jakbym zrobił to teraz. Włóczka robi co prawda lepsze farmę kaktusów na nowej ferajnie, wiadomo. Uj, ta muzyka. I tutaj automatycznie wpadające kaktusy mega się jarałem. To właśnie było coś, co sprawiło, że polubiłem Minecrafta, bo przyznam się szczerze, na początku Minecrafta nie cierpiałem, ale zakochałem się w momencie, kiedy zorientowałem się, że mogę budować tu kreatywne rzeczy, jakieś budowle, które będą coś robiły, mechanizmy, światy, opowiadać historie. Właśnie dzięki temu pokochałem Minecrafta. Wydawało mi się na początku głupią grą dla dzieci, takimi klockami Lego, z których dopiero co wyrosłem. Miałem 11 lat, czy tam 12. Ale szczerze mówiąc, Minecraft okazał się kawałem mojego życia, ogromnym, ogromną częścią do dzisiaj. I myślę, że nie tylko ja mam takie odczucie do Minecrafta, że jest super platformą do tworzenia fajnych rzeczy. I zachęcam was do tworzenia, jak najbardziej. Czy to w Minecrafcie, czy to w prawdziwym życiu. Twórzcie, rysujcie, komponujcie, wymyślajcie historie. Możecie tworzyć w Minecrafcie. Myślę, że to jest super platforma.